Czekaj, więc to ewidentnie nie jest właściwa droga, nie? Chodźmy. Czekaj, to może tam? Schody znalazłem. Ja tutaj jestem, czekaj. Widziałem cię przed chwilą jeszcze, no. Kurde, dopiero co cię widziałem. Teraz jestem tam, gdzie była ta skrzynia, w takim wielkiej hali, gdzie był zombie creeper, gdzie walczyliśmy i w tej skrzyni znaleźliśmy pochodnie. I widzę stąd to takie pomieszczenie zarośnięte. Cofnąłem się teraz. Okej, tutaj jest. Tu są schody. Uważaj, tam jest pułapka, pod tą już ją zniszczyłem. Okej, tu widziałem schody. A. No wygląda, jakby tak się stało. O, a ja tu spadłem. Spadłem. Na kaktusa. A nie, to ja tu spadłem. Czy tam? Nie wiem.
Te ruiny były nieco ciekawsze, co? No. Ja tu też pamiętam, że łaziliśmy. Tu była skrzynka, nawet gdzieś. O, jest skrzynka, jest pająk. Czekaj, tu mapę zostawiłem, ale ta mapa mi się już nie przyda chyba. No nie, nic mi się nie przyda. Czekaj, to już był ślepzołek, tak? Tak? Czy tam było przejście? Kurde, najszybciej by nam było po prostu patrz, pójść dwa piętra do góry, widzisz to? To byłoby najszybciej. A masz czym Ej, tam jest spawn! Nice. Dobra. Mówisz, żeby z piachu zrobić? Niszcz pod kaktusem piach, to zniknie. Z kaktusów zrobimy ścieżkę. Co na to? Ja miałem taki pomysł. Ten. Próbowałem to zrobić, żeby tam u siebie w tym pułapce takiej, co zrobiłem z wody, to dać na dno kaktusy, żeby potwory ginęły, nie? Ale okazało się, że nie da się posadzić kaktusa obok kaktusa. No ja nie mam niestety. Okej, jakbyś mógł jeszcze jedno. O, zajebiście, dzięki. No, nie da się kaktusa obok kaktusa posadzić i... Spoko, zejdź i ten, zejdź z tego i... O, w sensie wejść tam do góry, o tym myślałem. No okej. O, okej, dzięki. Czekaj, tam jest jakaś pułapka, może da się wyciągnąć na Boezji. Nie, już opędzlowany, że tak powiem. Wbijamy jeszcze wyżej, czy idziemy?
O, ten szkielet. Okej. Ja nie mam miejsca, wiesz? Chociaż czekaj, czekaj, będę miał, wyrzucę mapę. Dzięki. To teraz poczekaj, ja zrobię tu. Ja coś zjem. Okej. To już powinno być jakoś zaraz, nie? Bo... Czekaj, czekaj, czekaj. Jakoś to już zaczynam kojarzyć. A, tak. Tu dobrze idziemy. Czekaj, i tu chyba. Nie, chyba robimy kółko. Ale kojarzę to, jak wyszliśmy z tej strony ładnie. Może to tu było? Czekaj, zobaczymy. No okej, jakoś coś kojarzę. Ta, tu się przekopaliśmy. Pamiętasz? No, czekaj, zgubiłem cię. Tu się przekopaliśmy przez tą ścianę. Dobrze idziemy. Tak, tutaj do góry. I to jest ostatnie piętro. A czekaj, możemy iść tu po schodach, chyba tu były. Tu? Jakoś?
I tu w prawo? Spoko, czekam na ciebie. I... Czekaj. Kurwa, kółko zrobiłem. A, zrobiłem kółko. Mogę się dostać. Dobra. Ech. Dobra, tędy włazimy. Sorry. Nie tu. Spoko, spoko. Jest wyjście. Przynajmniej gdzieś tu było. A nie, to był sarkofag. Czekaj. Tam jest. Jej. Akurat chyba dzień wstaje. Czy mi się wydaje? Tak, dzień wstaje. Au.
Ty wziąłeś tam kompas był. A, no dobra, czy wziąłeś też mój? Dobrze, dobrze, bo ja nie mam miejsca. To prowadź, mistrzu. O, widać wieżę. I drugą tą piramidę. To jest wieża tej wioski? Nie. To jest tu pierwszego zamku wieża. To było bliżej pierwszego zamku niż drugiego? Ale motyw. Przynieść ci perły, żeby zmienić te? Może jeszcze uda nam się dzisiaj wyruszyć. A nie, nie mamy przecież... No, zresztą nie mamy chyba jeszcze wystarczająco, bo ja mam 3 oka, 5 pereł. Ty będziesz miał 4 proszki, czyli razem 7. Ile masz oczu? Masz oka jakiekolwiek? Ale oka, nie perły.
Jedno, czyli 8 będziemy mieć. Tam były włożone dwa, to jeszcze potrzebujemy dwa. I otworzymy portal. Tylko tam podejrzewam, że będziemy musieli być przygotowani, bo jeżeli tak ciężko zdobyć te wszystkie pierdoły, to tam będzie hardcore. O, wstawiłeś drugą skrzynię.